Poniedziałek, 25 sierpnia, Łasztownia, Szczecin. To nie jest wizyta gospodarska, ale miejsce, które wybrałem do tego, żeby dokonać tego, czego wszyscy ostatnio na Facebooku, a mianowicie do tego, żeby oblać się wiadrem zimnej wody. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za nominację Jurkowi Hardiemu Douglasowi, burmistrzowi Szczecinka oraz Tomaszowi Chacińskiemu, redaktorowi naczelnemu Radia Szczecin. Doceniam, panowie, waszą naprawdę szczerą troskę o mnie. Chciałem zadeklarować, że jeżeli przeżyję, to odpowiednią kwotę pieniędzy przekażę podopiecznemu Stowarzyszenia Rodziców Dzieci Chorych na Białaczkę i inne choroby nowotworowe. A swoją nominację kieruję, w związku z tym, że mamy tak modny trend feministyczny, do dwóch kobiet i jednego dżentelmena. Te dwie kobiety to chyba najbardziej wnikliwe obserwatorki szczecińskiej sceny politycznej. Mam tu na myśli panią Jolantę Kowalewską oraz panią Magdalenę Szczepkowską. Nie musicie pani dziękować. Również moja nominacja jest kierowana do Sylwestra Ostrowskiego, muzyka znanego i lubianego jednego ze Szczecina. Trzymajcie się. A teraz już czas na mnie. To nie są rozmowy pod krawatem, więc jednak pozwolę sobie krawat zdjąć. Widać? Grzywkę trzeba przeczesać zawsze. Tego typu. Dziękuję bardzo serdecznie.